Dzień dobry. Codzienna praktyka czyni z nas mistrza. Niemniej jednak dla wszystkich praktykujących jogę oraz dla tych, którzy chcieliby zacząć, taka mała uwaga, mała dygresja. Każdemu wydaje się, że gdy praktykujemy jogę, to osiągamy niesamowitą elastyczność, jest nam łatwiej wykonywać pewne pozycje, nasze ciało jest bardziej giętkie. Nic bardziej mylnego. Oczywiście joga wpływa, ruch wpływa na giętkość, elastyczność, rozciągliwość naszego ciała. Niemniej jednak należy pamiętać, że wykonywanie tej samej pozycji codziennie pokaże nam, że nasze ciało zmienia się. Tak samo jak zmienia się pogoda i aura wokół nas. Pamiętajcie, że jesteśmy częścią przyrody. Nie jesteśmy odseparowani od niej. Jesteśmy jej częścią w tym sensie, że tak samo my i nasze ciało zmieniamy się kilkakrotnie w ciągu dnia, tak samo jak natura wokół nas. W danym momencie może być słonecznie, za chwilę może padać śnieg, deszcz, mogą być chmury, wiatr. To samo dzieje się w naszym ciele. I dlatego też, gdy wykonujemy asany, pozycje w jodze, może zdarzyć się doświadczenie w ciele, w którym znajdziemy się, jakbyśmy robili, robiły daną pozycję po raz pierwszy. Jest jakiś opór, jest jakieś zamknięcie, trzeba znaleźć przestrzeń, pozwolić, aby oddech otworzył to ciało. Na tym polega tak naprawdę magia jogi i magia oddechu. Oddech pomaga.